Przypełnionego czystą wodą, mówisz, różno mnie nie tyczy, Naprawdę myślisz, że uwierzę? Bawisz się no jak zabawką, kujesz me serce nożem. Sądzisz, że nie widzę? Ale dość. Odciąłem się teraz od Twojej osoby, uwolniłem się. Ty potworze, jak mogłeś. Tak mnie ranić. Przestałem zabiegać Twoją uwagę, Twoje głupie tłumaczenie mam gdzieś. Umawiam swoje ciało z tego brudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty. Czysty. Naprawdę no, myślałem, że to będzie wieczne? Sądziłem, że nie oczyszczę się z twojej czucisnej brudu? Czy kłamiąc przewidziałeś, że odejdę? Na pewno. Było i jest mi lepiej bez twojej osoby. Nie muszę ci się podejrzewać, bo ty i tak swym podejściem zmazujesz mnie. Manipulujesz. Kryształowo. Gratuluję, ale dość. Umyłem swoje ciało z twego brudu i czuję, że jestem czysty. Jestem czysty. Założę się, że gdybym chciał Twojej pomocy, to byś urą mnie. Obrałeś mnie kwasem. Łez, woda brudna pastos. Mimo to w prysznicu wyszłam z niej. Obknąłem się i poczułem się czysty. Jestem czysty. Czysty. Dziękuję. Just...